Przygotowywaliście ten pokaz?
Specjalnie na dzisiejszą okazję przygotowałyśmy pokaz artystyczny w wykonaniu reprezentacji sześciu naszych tancerek. Był to taki spontaniczny pokaz, także przygotowałyśmy go około godziny. Zapraszamy do obejrzenia.
O, to raz, dwa.
Tak, <laughs> raz, dwa.
Tych urodzin dzisiaj trochę już było, ale w taki dzień ich nigdy nie za wiele. Na coś jeszcze możemy liczyć?
Oczywiście na wspaniały pokaz naszych tancerek.
To zapraszamy.
Zapraszamy.
Niech się spełnią te życzenia zdrowia, szczęścia, powodzenia. Te życzenia, choć z daleka, płyną niczym wielka rzeka. I choć skromnie ułożone, są dla ciebie przeznaczone. Wszystkiego najlepszego życzy Rytmix!
Wesoło, bardzo wesoło na tym tarasie przy Tkackiej. Całe szczęście, że nie było żadnej wpadki, bo to mogłoby być z drugiej strony niebezpieczne dla dzieci, bo przy takich spontanicznych wizytach, przyznają Państwo, różnie bywa.